Dobry wieczór Państwu. Najpierw chciałem poświęcić kilka słów zmianom, które mają nastąpić w Rosji. Przede wszystkim warto zauważyć, że zapowiedź zmian nastąpiła zaraz po wizycie Angeli Merkel, co oznacza, że one tak naprawdę są skierowane do Niemiec. Rzecz jasna, że nikt nie ma żadnych wątpliwości w Niemczech, że w Rosji nic się nie zmieni, ale Niemcy potrzebują jakiegoś wytłumaczenia, żeby rozpocząć walkę o likwidację sankcji przeciwko Rosji. Rosja ma rzeczywiście nóż na gardle, jeżeli chodzi o sytuację gospodarczą i w tej chwili dla niej priorytetem jest zniesienie sankcji i już oficjalna, jawna współpraca gospodarcza z Niemcami. I jakie to ma konsekwencje? No po pierwsze, oczywiście wzięto i schowano Kadyrowa, no bo brak Kadyrowa jest oznaką, że Putin się zmienia na lepsze, prawda, że następuje liberalniejszy okres polityki. To samo dotyczy zapowiedzianych zmian w konstytucji. Rzecz jasna, nie mają one żadnego znaczenia. Przyznanie większych praw Dumie to jest po prostu kpina. Przypominam, że najbardziej demokratyczną konstytucję, tak zwaną bucharinowską, miał Związek Sowiecki. Otóż w Rosji to nie prawo i nie konstytucja się liczą, tylko pałka, to pałka decyduje. Więc oczywiście w konstytucji można wszystko zmienić i wprowadzać najrozmaitsze uprawnienia Dumy i tak nie będzie to miało żadnego znaczenia. W systemach autorytarnych nazwa funkcji, którą sprawuje dyktator, nie ma żadnego znaczenia. To może być przewodniczący Rady Federacji, przewodniczący Rady Bezpieczeństwa, czegokolwiek. Nawet gdyby nie kwestie prestiżowe, to Putin mógłby nosić tytuł odźwiernego. Dlatego to, kim zostanie prezydent i premier, jeżeli chodzi o sprawowanie władzy, nie ma żadnego znaczenia. To ma znaczenie tylko i wyłącznie propagandowe. I po prostu Putin przygotowuje takie zmiany, które oczywiście pozwolą mu zachować władzę, natomiast na pierwszy plan będzie mógł wysunąć jakiegoś prezydenta i jakiegoś tam premiera. Aktualnie premierem został Miszustin, czyli taki liberalny kagiebista. On związany jest z Naryszkinem, czyli szefem wywiadu zagranicznego i z Grefem. No to jeżeli chodzi o Grefa, to jest oferta pod adresem Niemców. Patrzcie, teraz będziemy liberalizowali gospodarkę i chodzi tylko nam o korzystną dla obu stron współpracę gospodarczą. Więc te zmiany niczego nie zmienią, jeżeli chodzi o tak zwany wertykal władzy. Nie zmienią nic na lepsze, jeżeli chodzi o sytuację w Rosji. Myślę, że zamordyzm jeszcze będzie większy i jeszcze przede wszystkim większa centralizacja.
Po to, żeby kontrolować peryferię państwa i żeby nomenklatura lokalna się nie usamodzielniła i nie zagroziła centrum. No bo skoro zasoby są coraz mniejsze, to będą powstały konflikty przy ich dzieleniu. Zaś oferta pod adresem Niemców jest jasna. Rozpoczynamy okres biznesowej współpracy, a wy się staracie, żeby zmienić postanowienia o sankcjach. Drugim adresatem jest oczywiście lewica i tutaj służy cała ta narracja o Rosji i Sowietach jako największych wrogach faszyzmu. Przy okazji chodzi o to, żeby rusofobię, czyli wymyślony termin i wymyśloną koncepcję porównać do antysemityzmu i zwalczać tak zwaną rusofobię tak samo jak antysemityzm. Ta oferta pod adresem lewicy jest bardzo szeroka. No i widzimy, że różni się tutaj polityka rosyjska od dotychczasowej, ponieważ przez ostatnie mniej więcej 10 lat mieliśmy do czynienia z ofertą dla narodowej prawicy. Teraz Rosja ma dwie oferty. Jedną dla narodowej prawicy, gdzie posługuje się antysemityzmem i taką narracją tożsamościową, a druga oferta dla lewicy, gdzie Rosja walczy z faszyzmem, czyli wszystkimi przeciwnikami Rosji albo wszystkimi tymi państwami, które z punktu widzenia Rosji powinny stać się Rosji ofiarami. I na tym tle trzeba teraz spojrzeć na sojusz, który się wyklarował, sojusz rosyjsko-izraelski i przedsiębiorstwo Holokaust. Sojusz rosyjsko-izraelski opiera się na wspólnocie interesów, to znaczy Rosja posługuje się Izraelem do ataku na swoich przeciwników, a Izrael w zamian za to otrzymuje od Rosji gwarancję, że może swobodnie operować w Syrii. Jest to kwestia bezpieczeństwa dla Izraela. No więc jeżeli Izrael za swoje bezpieczeństwo może tak tanio zapłacić, to się opłaca, a dodatkowo to jeszcze sprawia przyjemność, jak można napluć na Polskę. Cała ta narracja też ma dostarczyć paliwa przedsiębiorstwu Holokaust. Rosja liczy na to, że przedsiębiorstwo Holokaust się teraz uaktywni, co musi oczywiście spowodować odpowiedź ze strony Polski. No i to docelowo ma zniszczyć sojusz polsko-amerykański. I teraz zastanówmy się, jaką Polska ma przestrzeń manewru.
Konfederacja i generalnie zwolennicy opcji rosyjskiej nas przekonywali, że oto Rosja to jest jedyny kraj, który nie daje się sterować środowiskom żydowskim i dlatego Rosja nas obroni przed roszczeniami żydowskimi. Powinniśmy zdystansować się od Ameryki, która oczywiście jest na pasku Żydów, i zbliżyć się do Rosji. I teraz widzimy, jak błędna jest to koncepcja. A jaka jest różnica zasadnicza? Otóż dla Rosji środowiska żydowskie są instrumentem walki o cele imperialne. W związku z czym my tutaj nie mamy żadnego pola manewru. Natomiast oczywiście jest prawdą, że środowiska żydowskie mają wpływy w Ameryce, ale jednak Ameryka ma własne interesy. I różnica tych interesów amerykańskich i rosyjskich w Polsce jest dla nas decydująca. Dla Rosji i Niemiec Polska jest przeszkodą. Przy czym przypominam, że dla Niemiec Polska jest podwójną przeszkodą. Po pierwsze, przeszkadzamy usamodzielnianiu się gospodarczo, bo Polska ma być niemiecką kolonią gospodarczą, a w żadnym wypadku jakimś rywalem czy ma nie aspirować do samodzielności. A z punktu widzenia politycznego Polska jest przeszkodą na drodze współpracy niemiecko-rosyjskiej. Więc widzimy, jak bałamutna była tu koncepcja Stanisława Michalkiewicza, który nas przekonywał, że zależność od Niemiec ratuje nas od zależności przed Rosją. No w tej chwili widać już chyba dla każdego, że zależność od Niemiec jest jednocześnie zależnością od Rosji. Więc dla Rosji Polski jako czynnika samodzielnego ma nie być. Oczywiście Polska może być, ale jako obszar całkowicie pozbawiony samodzielności politycznej i gospodarczej, nie przeszkadzający we współpracy rosyjsko-niemieckiej, tylko wprost przeciwnie, taki teren spotkania interesów niemiecko-rosyjskich. Więc ten sojusz rosyjsko-izraelski jest dla nas po prostu śmiertelnym zagrożeniem. Natomiast jeżeli chodzi teraz o Amerykę, prawdą jest oczywiście, że środowiska żydowskie tam mają wpływy, że przedsiębiorstwo Holokaust ma wpływy, ale w interesie amerykańskim nie jest, jak przekonuje Grzegorz Braun, wydanie Polski Żydom, żeby tutaj zrobić kolonię żydowską, czy też jak Stanisław Michalkiewicz od wielu lat prorokuje, że Polska to będzie teren przesiedlenia obywateli izraelskich i w ogóle koniec Polski nastąpi, Polska ma wyparować i tak dalej. Nie. Dla Stanów Zjednoczonych jest rzeczą absolutnie konieczną, żeby Polska zachowała samodzielność między Niemcami a Rosją.
I co więcej, no tutaj ta sytuacja mogłaby się zmienić, ale gdyby doszło do porozumienia amerykańsko-niemieckiego, taka opcja byłaby ewentualnie możliwa, gdyby demokraci doszli do władzy, ale jak widzimy po kolejnych zapowiedziach prezydenta Trumpa, konflikt gospodarczy amerykańsko-niemiecki, czyli amerykańsko-unijny, się zaostrza. Więc w interesie Stanów Zjednoczonych jest, żeby Polska była i była taką przeciwwagą dla tego tandemu niemiecko-rosyjskiego. W związku z czym my tutaj mamy pole manewru. Dlatego, że gdyby Polski zabrakło, to tak naprawdę Stany Zjednoczone w obecnej sytuacji tracą oparcie w Europie. Zostają po prostu z Europy wyeliminowane na początku przez tandem rosyjsko-niemiecki, a potem oczywiście chiński. I jest rzeczą oczywistą, że chociaż te wpływy przedsiębiorstwa Holokaust są tam istotne, to one nie decydują o całości polityki amerykańskiej. Możemy to wnioskować z faktu, że Jared Kushner, który jest tak naprawdę prawą ręką w polityce prezydenta Trumpa odnośnie sytuacji na Bliskim Wschodzie, nie pojechał do Yad Vashem. To są bardzo jasne sygnały, że Stany Zjednoczone tej polityki sojuszu Izraela z Rosją nie popierają. Więc tutaj mamy oczywiście pole manewru i z tego należy korzystać. Natomiast cała ta propaganda środowisk konfederacyjnych, która miałaby doprowadzić do zbliżenia z Rosją, no gdyby do tego doszło, to zakończyłoby się oczywiście katastrofą. Przy czym prawdziwym celem jest rzecz jasna, zarówno Rosji, jak i Konfederacji, zdystansowanie się Polski od Stanów Zjednoczonych i zerwanie tych naszych stosunków. Będziemy to zresztą obserwowali niebawem, jak się zaczną ćwiczenia Defender. Zobaczymy, czy Grzegorz Braun znów wezwie do wystąpienia z NATO, ogłoszenia neutralności, bo że będzie twierdził, że ćwiczenia Defender mają za zadanie wysłać Polaków na wojnę przeciwko Czukczom albo Marsjanom, żeby nas wygubić, to jest chyba rzecz oczywista. Teraz trzeba się jeszcze zastanowić nad samą krytyką Stanów Zjednoczonych czy polityki polskiej na tej płaszczyźnie. Otóż Są trzy metody krytyki tych stosunków, które mają nas zbliżyć z Rosją. Pierwsza to jest bardzo prymitywna. Słyszeliśmy to właśnie w wydaniu Brauna, wystąpić z NATO, ogłosić neutralność i tak dalej. Ale są dwie pozostałe metody, które są skuteczne. Pierwsza polega na maksymalizacji. To znaczy, jeżeli nasze stosunki z Ameryką nie są na takim poziomie jak stosunki izraelsko-amerykańskie, to należy zerwać, bo albo będzie tak, albo nie, jak my chcemy, albo lepiej, żeby w ogóle żadnych stosunków nie było. Co to oznacza w praktyce? No to zrywamy ze Stanami Zjednoczonymi i wtedy oczywiście mamy tutaj Rosję, która nic innego nie robi, tylko marzy o tym, żeby nas obsypać złotem i traktować jako prawdziwych partnerów. Oczywiście ta krytyka, że Stany Zjednoczone nas nie traktują tak jak Izraela, jest no, poniekąd słuszna, ponieważ jesteśmy najbardziej proamerykańskim państwem w Europie. Ale z tego wniosek, jaki powinien płynąć, to nie zerwanie ze Stanami Zjednoczonymi i zbliżenie się z Rosją, czy też w ogóle no, pozostanie sam na sam z Rosją, tylko po prostu wzmacnianie własnej siły. Im będziemy silniejsi, tym będziemy poważniej traktowani. Druga metoda krytyki stosunków polsko-amerykańskich i generalnie polityki, naszej polityki zagranicznej polega na krytyce słusznej poszczególnych elementów, bo to nie jest tak, że na przykład mnie się wszystko podoba, prawda? Też dostrzegam rozmaite mankamenty, ale ta krytyka tych słusznych elementów ma doprowadzić do podważenia całości. Czyli na przykład nie ma bunkrów dla patriotów, to nie należy patriotów kupować, tak? Czyli zostać bez patriotów wobec możliwej agresji rosyjskiej. Kupujemy F-35, ale bez pewnych elementów, które by się przydały, albo bez uczestnictwa w programie F-35, przypominam, uczestnictwa, które odrzuciła partia niemiecka, no to nie należy w ogóle F-35 kupować i nie mieć tego argumentu w odpowiedzi na ewentualną agresję rosyjską. Normalnie wniosek należałoby wysnuć taki, że skoro czegoś brakuje, to należy się o to postarać i to jest główny kierunek działań, ale nie. Opcja rosyjska wychwytuje pewien element celem negacji całości, czyli nie kupujemy F-35, Rosjanie mogą spać spokojnie i spokojnie dopuścić się agresji wobec Polski. I na koniec warto sobie uświadomić, że suwerenność to nie jest Wartość absolutna znaczy taka, że albo suwerenność jest, albo jej w ogóle nie ma. Suwerenność jest pojęciem stopniowalnym. Suwerenność może być ograniczona, może być mniejsza, może być większa. I oczywiście w naszym interesie jest, żeby suwerenność Polski była jak największa. I trzeba sobie zdawać sprawę, że konflikt w ramach Unii Europejskiej z Niemcami to nie jest konflikt, który się skończy za miesiąc czy dwa. On nie będzie rozstrzygnięty szybko, ponieważ jest to konflikt długotrwały. Kolejna sprawa, już na zakończenie, mianowicie kwestia ustawy 447. Otóż jest ona ważna, ale uważam, że w tej chwili o wiele ważniejsze jest co innego, jest konkret, czyli oświadczenie ambasadora Izraela, Ben Zvi, o tym, że Polska powinna podjąć negocjacje z przedsiębiorstwem Holokaust, z organizacjami żydów amerykańskich na temat tego, jak bardzo da się okraść. To jest konkret i oczywiście jest to dowód na sojusz rosyjsko-izraelski i należy na to zwrócić baczną uwagę, bo to, czy ta ustawa 447 zostanie wykorzystana, czy nie, to zależy od układu sił, od sytuacji, jaka się złoży. Natomiast oświadczenie ambasadora jest oficjalnym stanowiskiem państwa Izrael, bo ambasador nie przemawia w imieniu własnym, tylko w imieniu państwa, które reprezentuje. Dziękuję Państwu.